Ja, proszę Państwa, głęboko wierzę, że na tej sali jest dzisiaj także co najmniej dwóch prezydentów. Ten obecny prezydent Rzeczypospolitej i ten przyszły już w najbliższym czasie. Naszym gościom ze Stanów Zjednoczonych nie trzeba tłumaczyć, co to znaczy zbliżająca się ku finałowi kampania wyborcza prezydencka i co to znaczy, że kandydat tej opcji konserwatywnej, opcji patriotycznej jest w sposób brutalny, okrutny, wręcz bandycki, niejednokrotnie atakowany wieloma piętrowymi pomówieniami. To niestety dzieje się także w Polsce, ale ja wierzę w to głęboko, że mimo wszystkiego tego, co się dzieje, właśnie to, że Polacy się na to nie zgadzają, na takie traktowanie, na takie zachowanie, na taki bezmiar kłamstwa w mediach, zaowocuje w czasie zbliżających się wyborów prezydenckich, w których Polacy wybiorą wolność, uczciwość, a nie cynizm i draństwo, jak mówiłem już wielokrotnie.